O nie, on to podpalił, wyprawa...
Dobra. Zdech.
O.
Nie, to nie koniec.
Jak to nie koniec?
Teraz uwaga na to. Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve Together. Jest z nami Hubcio, Don, Alko, Zizel i Bosu. E, gdzie są czapeczki?
No.
A, bo ty Hubertego, trzymaj zgniliznę, bo chyba szuka drzwi.
W którejś z tych skrzyń, chyba w tej trzeciej właśnie.
A to jest bieda z tymi czapeczkami, jakbyś dał radę więcej porobić.
Jakbyśmy mieli więcej złota.
Nie mamy złota?
E, d- jeszcze w drugiej skrzynce zostały.
trzynaście tylko.
Widzę, że Bosu profesjonalny kucharz.
Zamilkaj.
Co tam już zrobiłeś?
Paćkę.
Coś pysznego.
Ej, kto? Naprawdę całe mięso poszło?
No.
Jest, y
Właśnie w tym problem.
E,
Jest, ale
To ile masz mięsa?
halo?
wysuszony.
Daj mięso.
Tak?
Nie mam mięsa.
Halo, my tu czekamy.
Nie ma.
Idzie ktoś jeszcze do walki?
Ja nie idę.
Ja chciałbym, tylko jestem trochę w dupie.
O, albo...
E, jak będziesz chciał tankować, to możesz wziąć to.
No jacha, że chcę tankować.
Tylko jesteś bardzo spowolniony, nie?
Wiem, wiem, wiem. Wiem, to akurat wiem.
Mm, plecak możesz gdzieś dalej wywalić, bo on ci się spali.
Nikt nie ma serca? Dobra, to ja mogę też.
Chociaż...
Ale... Albo Pat, nie wiem, chce... masz? Chcesz teraz porobić? Bo wiesz, walczymy z...
E, nie, porobić za bardzo nie, ale no... Nie wiem, myślę, że damy radę.
Damy radę, ja się będę leczyć, jak będę go bić.
Mhm. E, możesz dać kilka pierogów jeszcze Alko.
No dobra. A czekaj, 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 masz coś na leczenie? Masz coś jeszcze na leczenie?
Czekaj, daję ci, y, trzy pierogi. Nie! Ma, a nie, dobra.
Jeny, spokojnie. Dobra, odpalamy.
Łówcio, dawaj farmimy pajojonki.
Okej.
Są cztery
Zaraz będzie szedł.
No więcej musisz kluczy.
popoły.
Leci skądś.
Gdzie cztery koło?
Jest.
One są.
Hello!
Dobra, ta, ta.
On nawala dwoma łapami, więc można go nawet skajtować.
A dobra.
Dobra, dawajcie, można spamować. Uciekajcie, uciekaj, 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 uciekaj.
Generalnie możesz... O.
To jest ten atak. Jak się w tym zostanie, no to jest smutek.
No okej.
A te, te, te jelenie nic nie biją, co nie?
Biją, jak się podejdzie, ale one, one tam od biedy. Uciekać.
Cholera.
Ty możesz mieć problem z tym.
No właśnie wiem.
<laughs>
O kurwa.
O, jeszcze ten. Tak, kolejna dusza.
Leczyć się tymi maściami?
Ja już.
No.
No i na mnie idzie, kuźwa, ja tankuję wszystko.
Nie.
Z czego je się robiło? A dobra, wiem. Nieważne.
O cholera.
Skończyła mi się jedna.
Czemu ja tu tankuję?
Dalej.
Kuźwa, ja nie jestem tankiem.
No ja nie mogę, bo co odejdę, to już zaraz on atakuje, bo ja nie zdążę odbiec.
O cholipka mi się skończył hełm.
Dobra, leczę trochę. Pierwsza, pierwsza faza, lecą te.
Ej, Klaus!
Do, dobicie pomagierów.
Gdzie wy się bijecie, bo z tymi pająkami okropnie.
Spoko, ja mam całe H P.
Masz duszę, Pat?
Ale nie niszcz.
Mam. Typie.
A nie, to nie wziąłem.
Dobra.
Jezu, ten mróz jest najgorszy.
Oj, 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 teleport.
Aj.
Alko w łeb dostanie.
Nie.
Do mnie leci. Unik.
Bij się ze mną,
Boss, czy ty masz te...
Ucieka.
gościu.
Jezu, jak co to jest? To jest... Masz flinta?
Oj, podpaliłem się. Za długo stałem. Run.
O kurwa, dobra, myślałam, że mi się...
O cholera, dobra.
<laughs> Patrz na wskaźnik życia jak coś, nie?
No ja nie jestem w stanie. Ja mam cały czas full.
Jak dasz mi to ja ugotuję coś.
Run.
O kur- cholera.
Broń ci się skończyła.
Widzę, no właśnie. Dobra, mam dzidę.
Boss, masz, masz flinta, czy nie?
Masz na... E, czekaj, ja ci mogę...
O nie, on to podpalił, wyprawa...
Dobra. Zdech.
O.
Nie, to nie koniec.
Jak to nie koniec?
Teraz uwaga na to.
A to jest ostatnia... Dwie fazy tylko są.
Ostatnia faza.
Kuźwa, teleportowało mnie. Świetnie.
O cholera.
<laughs> To żeś podszedł.
Nie, ja nie mam, nie mam hełmu. Nie, Jezu, dwadzieścia osiem procent.
Masz, masz, masz nowy teraz. Wszystko się pali, szczęście się leje. Cze- nie, to była szkoła.
O, ojej, ale dostałem w łeb ostro. Patrzę, życie dwadzieścia osiem.
O cholera. Dobra, nieważne.
Nie mam już pierogów, więc...
No chodź, gościu.
sześćdziesiąt dwa, jeszcze
Nie
Nie mam
pójdę.
masz hełmu już.
hełmu.
E, czekaj, ja ci mogę rzucić tu gdzieś.
Jak masz pancerz marmurowy, to jest jeszcze lód.
Dawaj. Nie mam, nie mam już marmurowego.
A ja mam sześć tego, sześć tej mojej czapy, więc...
On już bije porządne obrażenia. Srogo.
O cholera. Dobra, nieważne, żyję.
Nie, go...
<laughs> Alko, co włazi.
Umrzesz kiedyś, gościu.
O!
Dobrze, padł. O nie, podpalił.
Ale prezenty nie można podpalić, nie?
Nie.
A można zabić te jelenie, czy co?
Dobra. Teraz dał prawdziwy klucz. Teraz można. Chociaż one już nic nie robią.
Biedne.
Jedzonko dadzą.
Mięso, mięso dawać.
O, mięso jest.
Mięso, mięso. Teraz dał nam prawdziwy klucz. Taki o.
Dobra. Opening robimy.
I opening.
Ej, będzie tego! Boże, jak my zrobimy sobie ten zajebisty piec.
Albo piecyk.
Uwaga. O, zajebiście.
Ja chyba wziąłem ten główny prezent. Mam lawarwę.
To co, masz pat?
Nie pamiętam jak się, jak to działało.
O matko, kurde, szkoda.
To, to, to.
Bo byśmy mieli ten piec nieskończony.
Diesel dołączył. Diesel, a tu po bossie.
Ja, ja mam jakiś wax paper, nie wiem, co to jest.
E, to jest do robienia prezentów.
Dobra, e, weź tego, weź plecaki tego.
Plecaczek został komuś?
Mój, mój.
Wszyscy głodni.
Tą lawarwę się na pewno wykluwa, ale nie wiem jak to... Jak to to idzie. Ktoś chyba ma prezent, co?
Ja mam.
Ja mam też.
Ej, ja też chcę.
Nice.
O, prezent, dobra, jak na zawołanie.
A, już, a ja to niedawno co prze, przerobiłam.
Ej.
Mmm, sukieneczka, ale piękne.
Nie?
Moje jajko.
A, racja.
Co zrobić z tym?
Co? Ale czekaj, bo jest dzień. Co? Ale
Co to jest?
Co mam z tym zrobić?
nie, to mi się wydaje, że bez planów nic nie zrobimy z tym.
No, możliwe. Nigdy nie podbiłem grzybuchy.
Mm, W sensie grzybucha... Czy ja chyba kiedyś ze znajomymi zrobiłam i zrobiliśmy tylko lampy.
<laughs>
Ale co tam jeszcze było? Kurde, coś jeszcze było, ale już nie pamiętam.
Gdzie się robiło statuły?
Była specjalna maszyna.
No właśnie szukam tej maszyny, nie mogę znaleźć.
Kuźwa, czy wy... Jak, co, jaka maszyna?
Zrobić ją?
A, dobra, mam. Dwie deski, dwa kamienie.
Ej, czy może ktoś mi zbudować kask obronny?
Nie, nie, ja tego. Don się tym zajmuje.
Ja już zrobię.
Don, don.
Tylko chwilę, muszę złożyć dom.
Dobra, nie wiem, kamień. I don't think so.
A ja przecież, Jezu, jestem dzbanem jakimś wielkim, najgorszym. Jejciu.
Hardstone'a.
Bon.
No ten, co będzie rzeźby robił. Ale ładne.
A jak?
Ej, ale ktoś miał... A ja mam tego. A nie, co to jest w ogóle? Nie wiem, na coś innego mam. E, ktoś brał chyba za na jelenia cyklopem.
Na Deerclopsa mamy jeszcze.
Ja zrobiłem już ten kask, kask fajny.
Ej, a wax paper się przydaje tylko na te prezenty.
No, ale te prezenty są dość mocne.
To, ch- ale to nie wiem, czy... Nie, to chyba przez całą noc możesz spać. Ja widzę ten błąd w tym sercu. Kto to kuźwa tak poprawił, że nie...
There is one imposter among us.
Hmm. Impostorzy sami tutaj.
<laughs> Tak chyba będzie dobrze.
Ha, moje
<laughs> Dobra, go fighty. Oj, dobra, może to nie był dobry pomysł. Alko, ratuj!
Mm, już lecę.
Alko, szybko!
Ja lecę. Czekaj, bo muszę ją w ogóle przyzwać, bo nie mam jej.
Alko!
Lecę.
Ratuj!
O Jezu.
Alkoholonista.
Idź. O nie!
Dawaj o!
Czekaj, mi się przycisnęła.
Dobra, już jest. Co ty mnie bijesz?
Tak, weź ulecz.
O, super.
Ej, ktoś... Światło?
Za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, ała!
Potrzeba nam coś zebrać?
E, teraz myślę, że do ruin byśmy poszli, jak jest wiosna.
A, a nie lepiej na lato zostawić to?
Mhm. Na lato, ale co we wiosnę by było?
Wiosnę, no nie wiem, zbieranie zapasów, w ogóle ogarnianie tej bazy na dole.
Wiosna jedzonko.
To też w sumie by można było.
Plus jeszcze ja będę robiła nam tutaj magazyn, ładnie wszystko.
<laughs> Alko tylko stoi, tu Abigail wszystko.
Ja, ja tu obserwuję.
Ja bym się zajmował farmą.
No właśnie, bo właśnie w wiosnę najlepiej to się farmę robi. Ej, gdzie prowadzi ten wormhole obok nas?
Obok nas na bagna gdzieś.
Na, za- na sam koniec bagien i początek tej pustyni z ważką.
O, dzięki, zjem sobie.
Ja pozbieram najpierw, co tam dostanę w łeb. Ten, co strzela w tył. Potrafi.
Ten to pożyje długo.
Dobra. Standardowa taktyka. Wywalić go jak najdalej tylko się da i dobić gnoja. Bez żadnych konsekwencji. Coś dał? O, jeszcze jedna osoba dostanie e, te laskę do szybkości.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
A zasłużyłaś?
Y
No dobra, posprzątałaś.
To ja powinienem dostać, bo ja tu chodzę całą mapę.
Ej, Ziel, odtrapujesz te trapy i mi dasz je?
Co?
Odtrapujesz te tamte trapy roślinkowe?
Jakie? Jak?
Ja mogę roztrapować.
Ja tu, ja tu cały czas sprzątam, ja tu wszystko cały czas ogarniam i mi bajzel robicie i się gubię.
Ojeju, jeju.
Jest ładniej, nie narzekaj.
Tak? Mogę, mogę nie robić porządku. Proszę bardzo. A później...
Halo, nie wiem kto chce tutaj. Już wzięła.
Don mnie zablokował na końcu, tak próbuję podejść.
O, jest! Larwa.
Do kogo należy?
Ekstra durable larwa.
Co to jest? A.
Za kim łazi w ogóle?
Nie wiem.
Bo chyba nie, nie wzięła do mnie.
Zjem? Nie. Ona nie żyje.
Weź się każdy od niej odsuń, zobaczymy za kim pójdzie.
Ona nie śpi?
No. No właśnie ona chyba śpi.
Nie wiem. Aha, dobra, wiem. Trzeba wziąć ząbek. Wtedy pójdzie za tą osobą.
Jaki ząbek?
Wziąłem ząbek, będzie za mną lecieć.
Jezu, jak biegnie.
Daj ząbek.
Jak leci.
I co ona robi?
Można podgrzewać na niej. Hej, myślę, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, cześć. Hej, jeśli filmik ci się spodobał, możesz go ocenić i zostawić pod nim komentarz. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.